Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy mówili o szmalu, forsie, mamonie, czyli wszystko to, co jest potrzebne w Diablo trzy, żeby być przeraźliwie bogatym. Przeraźliwie. Zapraszam serdecznie. Ja wam teraz pokażę, jak szybko zdobyć kupę szmalu. Będziecie przeraźliwie bogaci, ale przy okazji będzie to naprawdę fajnie, fajnie wyglądać. Jak wszystko będziecie rozwalać, będą wypadać stosy złota i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście są jeszcze takie przedmioty, które buffują wam złoto i one są potrzebne, jeżeli chcecie znaleźć naprawdę miliony złota. Jeżeli nie chcecie stawiać na przedmioty i po prostu postawić na D P S, to również możecie zarobić kupę kasy, tylko poprzez kamień. Wystarczy wam jeden klejnot legendarny, który znajdziecie u Grida. Musicie na samym początku znaleźć rifta, dorwać gościa na tormencie i go usiec. I wtedy będziecie mieli też kupę kasy z Realma, Treasure Realma, czyli to jest taki rift goblinów. No a właściwie nie rift, to jest taki specjalny portal, który się pojawia po zabiciu zwykłego gobasa, nie w riftach, poza riftami. Czyli jak robimy bounty, trafimy na gobasa, usieczecie go, możliwy jest szansa na to, że się pojawi portal, wchodzicie, jesteście bogaci, ale na pewno o tym wiecie. Słuchajcie, tu wam pokażę przedmioty, jakie ja teraz będę posiadał w prezentacji, na prezentacji, bo wam pokażę mniej więcej, w których miejscach najfajniej farmić. Oczywiście skrzynki, tak, skrzynki przeklęte, tam gdzie trzeba zabić sto stworów. No i oczywiście pierwsza sprawa, którą trzeba mieć. Złota skóra. No bez tego się nie obejdzie, bez tego nie będziecie przeraźliwie bogaci. Będziecie w miarę bogaci, ale nie przeraźliwie bogaci. sto procent więcej złota, jeszcze szansa na trafienie, że stworek wypuści golda, nie? Słuchajcie, no i to jest ten kamyk, o którym wspomniałem również. Skarb zbieracza. Przy zabiciu wroga dwadzieścia pięć procent szansy na to, że eksplozja monet powstanie. I powiem wam, że ta eksplozja monet jest niezła. Ranga dwudziesta piąta, po podniesieniu złota twoja szybkość ruchu zwiększa się na dwie sekundy o trzydzieści procent. Wow! Jeżeli byśmy mieli dwudziestą piątą rangę, to wtedy nawet by się opłacało ten kamień nosić na Greater Riftach, żeby popierdzielać bardzo szybko, bardzo szybko się przemieszczać. Słuchajcie, ja po mm, zrobieniu skrzyni, ja to robię na zasadzie, że, że się w ogóle nie ruszam. W ogóle się nie ruszam. E, mam build po prostu na obrażenia, zabijam stwory jak najszybciej, a później wrzucam sobie custereńskie ochroniacze, które powodują, że jak podnoszę złoto, to dostaję expa. Taki mały buff, wiecie, dwa miliony expa gratis, nikomu nie zaszkodziło. Następnie tutaj możecie zobaczyć jęczącego żywiciela. To jest taki secik malutki, który daje piętnaście procent dodatkowego złota od potworów.
A co? I to jest drugi ten pierścień. Jakbyśmy włożyli, no to secik się aktywuje. I są różne, przeróżne e, itemy. Powiem wam na przykład taki. Najlepsze są naszyjniki. Naszyjnik Geralta, z tego co pamiętam, daje bardzo duży buff. Ja tu, tu mam, tutaj mam siedemdziesiąt jeden procent dodatkowego złota od potworów na tym naszyjniku i poza tym jest niesamowity, jak widzicie, naszyjnik. Mm. Również są rękawice, które powodują, że jak robicie masakrę, to wtedy wypluwa wam złoto. Tylko że to jest troszkę irytujące, bo musicie się cofnąć. Ale poza tym, jak zobaczycie, jak to działa, to cały czas będziecie się musieli właściwie cofać po złoto, albo podchodzić. Dlatego teleport jest bardzo dobry do zbierania złota oczywiście. Albo jeszcze możecie użyć czarnej dziury, która po prostu wsyśnie złoto w danym rejonie. Też bardzo fajnie. Ok, podpinam kryształ. Kryształ. Ja mam tutaj build, build zrobiony właściwie pod D P S. Na prezentacji... Mm, Na prezentacji tutaj będziemy, e, będę w pełnym buildzie na, na złoto. E, oczywiście, słuchajcie, jeszcze najważniejsza rzecz, no to paragony. Paragony ustawiamy również na znajdywanie złota plus pięćdziesiąt procent. No to to jest dużo, plus pięćdziesiąt procent. I ogólnie teraz jestem, gdzie jestem? Na T jeden. Mm, tym e, buildem mam ognistego ptaka całego i bardzo dobry D P S. No to bez problemu T sześć moglibyśmy robić, ale chcę wam pokazać na szybko, jak fajnie, jak stwory szybko giną, jak dużo złota możecie znaleźć, bo powiem wam, że T sześć, T pięć odpada, jeżeli chodzi o stanie się obrzydliwie bogatym. Tak, jeżeli chcecie się stać obrzydliwie bogatym, nie biegajcie na T sześć, T pięć, tylko od T cztery niżej, bo tam szybciej zabijecie stwory i więcej tego złota wylatuje po prostu. O wiele, o wiele więcej. Tutaj na T jeden mamy tysiąc dwieście procent, ale już powiem wam, że na T trzy mamy już trzy, trzy sześćset, coś takiego. Ja mamy wszystkie te bariery. Ja w momencie, kiedy będę biegał na prezentacji, mam tutaj właśnie trzy sześćset z tymi wszystkimi sprzętami, które wam pokazałem. Ok, lećmy teraz do jakiejś lokacji i po prostu zabijamy stwory. Kontynuum elementów na początek, tam jest dużo stworów po prostu. I będziemy przelatywać, rzucać czar, wszyscy będzie ginąć. T jeden, easy. Ale chcę wam pokazać sam build. Okej. <clears throat> Gdzie nasze pierwsze ofiary? I lecimy. Ho, ho, ho. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Pierwsze stwory i zbieramy pieniądze. Tutaj po prawej i na dole widzicie, ile zebrałem. Pierwsza grupa stworów. Jedyne sto osiemdziesiąt tysięcy. Mało. Mało. Czuję się oszukany wręcz. Biegniemy dalej. To jest tylko kamień, moi drodzy. To jest tylko kamyczek. I to jest T jeden. O, z tej grupy nic nie wypadło. To ja dopiero się czuję <laughs> oszukany. Na szybkiego znajdziemy stwory. Nawet sobie hydry postawimy.
Proszę bardzo. Bardzo dużo złota. Przelatujemy dalej.
Nie mam dość tajemnej mocy.
Mniej więcej tak to wygląda. Po prostu pluję złotem. Pluję złotem. Naprawdę niesamowita rzecz. A teraz przejdźmy sobie może na żywo do jakiejś przeklętej skrzyni. Zobaczycie, jak dużo złota może leżeć na ziemi. Tak więc lecimy do przeklętej piwnicy. Ta jest bardzo blisko. Nie trzeba za dużo szukać. Bardzo fajnie będziemy mogli tutaj jeszcze stwory po drodze <laughs> pomordować. Oczywiście tutaj używam zamieci, apokalipsa. Na ognistym ptaku tiki dochodzą do sześćdziesięciu milionów, stabilnie do dwudziestu.
Nie mam dość tajemnej mocy.
Więc <laughs> naprawdę jest nieźle. Okej, ale tu stworów nie będziemy rozwalać. Tu będziemy rozwalać stwory. No to lecimy. Bardzo fajna muzyka. Ja się nie będę ruszał. Ja będę wrzucał tylko i wyłącznie czary. No i lecimy dalej.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
Ale jeszcze go leży na ziemi. Jestem z ciekawości. Właśnie jestem ciekaw, ile na T jeden. Bardzo proste, proste do wbicia. Jak widzicie, <laughs> treasure. To się nazywa treasure realm praktycznie.
Potrzebuję tajemnej mocy.
No. Okej. Bardzo prosta sprawa. I teraz zbierzemy sobie złoto. Jednej skrzynki do drugiej skrzynki. Lecimy, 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 zbieramy. Wyczyścimy dokładnie od lewej do prawej. <laughs> Fajnie to wygląda naprawdę. O, tu jeszcze jakiś stak jest. Mniam, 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 mniam. Mniam. sześćset osiemdziesiąt cztery tysiące bez sprzętu. To jest wszystko bez sprzętu na Goldfind. Jedynie z tego co pamiętam, to mam na znajdowanie złota na paragonach obecnie. A teraz zapraszam do prezentacji krótkiej, w której pokażę wam T cztery, T trzy, T dwa. Ile złota mniej więcej w tych rejonach można dorwać. Have fun. Dzięki, na razie.